Cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku naszego kursu gry na organach. Dzisiaj będziemy zajmować się pieśnią Czekam na Ciebie, dobry Boże. Ten odcinek, jak i poprzednie, mogły powstawać dzięki wsparciu patronów. Tak więc, drodzy patroni, serdeczne dzięki Wam za wsparcie, ponieważ to dzięki Wam mogę cały czas dalej nagrywać i dalej działać. A jeżeli nowe osoby chciałyby dołączyć do grona patronów, link do mojego profilu Patronite będzie w opisie pod tym odcinkiem. Zachęcam Was również do subskrybowania, komentowania, oceniania tych odcinków, zaglądania na inne moje social media oraz na stronę, gdzie znajdziecie między innymi te nuty. Ok, nie będę się rozgadywał, tylko od razu przechodzimy do grania. Tonacja C-moll więc może się wydawać troszkę trudna, ponieważ no mamy jakby trzy bemole, ale spokojnie nie ma się czego obawiać, ponieważ naprawdę jest to takie do przełknięcia. Pokażę Wam dwa sposoby, w jaki sposób ja to zazwyczaj grałem, żeby Was troszkę może tutaj pobudzić, może zainteresować może takim rozwiązaniem, żebyście pokombinowali coś tutaj swojego w tym kierunku. Ok, więc zaczynamy sobie na przykład w sposób zwarty na razie, czyli to jest ten pierwszy sposób, gdzie zaczynałem właśnie w ten sposób. Czyli zwróćcie uwagę właśnie na to podejście tutaj, tak? Czyli robiłem tutaj lewą ręką coś takiego. Bardzo proste podejście, tylko trzeba uważać, żeby nam się palce tutaj nie pomieszały. Zgadza się? Ok, a drugi sposób, no to tutaj lewa ręka zaczynała oktawą, a tutaj miałem pełny C, C-moll. I do oktawy w lewej ręce i później miałem B-dur w taki sposób. B siedem, Es-dur, do tego G siedem. Więc mam nadzieję, że widzicie już tutaj różnicę. Pierwsza wersja i druga wersja.
Więc jak widzicie, dwie możliwości, wybierzcie to, które bardziej Wam odpowiada. To rozwiązanie, które bardziej Wam odpowiada i bardziej Wam się podoba. Oczywiście w formie ćwiczenia możecie jak najbardziej wykorzystać zarówno jedną, jak i drugą opcję. Oczywiście idziemy sobie dalej. Ponownie mamy C-moll. I teraz zwróćcie uwagę na różnicę pomiędzy drugą linijką a pierwszą. Nie możemy tutaj znowu dać C-dura, bo tu by nam się pogryzło, tak? Więc w pierwszej linijce mieliśmy C-dur w tym pierwszym takcie, natomiast w drugim musimy, w, dru- w pierwszym takcie, w drugiej linijce musimy tutaj trzymać C-moll, tak? Więc możemy coś tutaj zmienić ewentualnie w lewej ręce, czy z podejściem, ale cały czas właśnie zwracając uwagę na to, żebyśmy trzymali tutaj ten C-moll, tak? I później na ten F-moll na przykład w takiej formie. I teraz F-moll. I teraz na przykład tak. C-moll. Myślę, że to widać, co się dzieje. Czyli na tych ósemkach znowu robię podejście do F-molla, G siedem, tak. I na przykład tu rozwiązanie w takiej formie. Czyli obowiązkowo musicie tutaj pilnować palców, żebyście się gdzieś tutaj nie pomieszali, bo dość łatwo można się tak naprawdę tutaj gdzieś omsknąć i zagrać inne dźwięki. Oczywiście czasami może to zabrzmieć całkiem sympatycznie, całkiem ładnie i to Wam da kolejną jakąś inspirację do kombinowania, więc niekiedy jest to naprawdę na rękę, ale zwróćcie uwagę właśnie na to, żeby się za bardzo tutaj nie zamieszać i żeby te palce się tutaj sprytnie, że tak powiem, podmieniały. Mam nadzieję, że pierwsza tutaj jakby zwrotka jest dla Was zrozumiała, w sensie te dwie pierwsze linijki, że to jest dla Was zrozumiałe. Oczywiście jak coś, to przypominam, że komentarze są dla Was, jeżeli czegoś nie będziecie wiedzieć, to śmiało możecie się pytać. Ale myślę, że jeżeli sobie na spokojnie to prześledzicie tutaj i też nie starajcie się kopiować mnie jeden do jednego, bo em, też nie o to chodzi, tylko chcę Was właśnie tutaj zainspirować do szukania tych swoich własnych współbrzmień. Ok, nie będę się tutaj za bardzo rozgadywał, tylko teraz się zajmiemy przejściem pomiędzy zwrotką a refrenem, ponieważ jeżeli tutaj kończymy, powiedzmy w takiej formie sobie zrobimy na szybko, to możemy zakończyć z tego C-mola, odrywając ręce i przechodzić do tego asa, tak? I zaczynając tam dalej refren. Albo druga opcja, jeżeli kończymy, To robimy C-moll. Z tego C przechodzimy na B. Palce mi uciekły. Na B i pam. Tak? I wtedy robimy tutaj wyżej. Mam nadzieję, że widać, tak? Czyli dwie opcje. Zakończenie. I zaczynamy jakby na czysto, tak? I tam dalej kontynuujemy. Albo druga opcja właśnie. B. Trochę za szybko poleciałem, więc zaczynamy jakby już od tego refrenu. B siedem. Do środka się wślizgujemy lewą ręką na C-moll. Es-dur. I tu robimy taki F-moll, właściwie z sekstą, ale niech będzie F-moll. Tu taki G siedem nam wchodzi, co nam się troszkę gryzie i możemy to rozwiązać na C-moll. Później C-dur, albo druga opcja, czyli tu mamy ten F-moll. Teraz powiedzmy G siedem, żeby nam się gryzło i na przykład robimy coś takiego, czyli z tercją ten C-moll i dalej mamy z tercją w basie F-moll, B-dur i na przykład C-moll, powiedzmy Es-dur, F-moll, G siedem i C-moll. Przejdziemy sobie jeszcze raz, powiedzmy, teraz bardziej rozłożony sposób. As-dur, B, C, A, S. I teraz powiedzmy oktawa niech będzie, F-moll, G siedem z podejściem. I teraz, żeby nie zrobić tu czegoś takiego, to C-moll, C-dur, F-moll, B-dur, B siedem na przykład. Ześlizgujemy się do środka. Es-dur, F-moll, G siedem. I teraz na przykład F-moll, żeby nam się gryzło, i C-dur na zakończenie. Ok, mam nadzieję, że ten odcinek Was do czegoś tutaj zainspirował, coś fajnego Wam pokazał i mam nadzieję, że to Wam się naprawdę przyda. Jeżeli obejrzeliście do końca, to możecie napisać, że obejrzeliście do końca, bo ciekaw jestem, ile osób tak naprawdę dociera tutaj do tego momentu. Ok, dzięki za dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu się będziemy zajmować pieśnią Czekam na Ciebie, ale nie dobry Boże, tylko już inną wersją. Kto wie, e, jaka jest jeszcze druga wersja, e, znaczy druga pieśń, która też się zaczyna na Czekam na Ciebie, To niech napisze komentarz na dole. Dobra, dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Aha, możecie oczywiście mnie wspierać dzięki patronom, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!